Serwus muzykanci. Każdy, kto zaczyna grać jakiś utwór na akordeonie, chciałby go od razu umieć, jeżeli to jest na przykład oberek szybki, chciałby go umieć, od razu chciałby go grać bardzo szybko i bez potknięć. I co się pojawia? Jeżeli źle się nauczysz grać powoli ten utwór, bo wiadomo, że jeżeli ktoś zna dobrze nuty, ale bierze nowy utwór jakiś, na tapetę tak zwaną, także uczy się najpierw go powoli grać, od razu nie gra go w tempie sto sześćdziesiąt bitów na minutę, czy sto trzydzieści trochę wolniej. Wiadomo, że trzeba trochę to wolniej zagrać. Jeżeli się, jak się uczysz wolniej grać, uczysz się grać poprawnie. Ale jeżeli właśnie przeskoczysz i za szybko będziesz chcieć zagrać szybko, pojawia się nieczystości. To jest, można powiedzieć, taka dykcja, jak się mówi. Jak ktoś nie, właśnie nie wymawia końcówek, jakość, jak właśnie przeważnie jak śpiewasz. Zwróć uwagę, czy wymawiasz końcówki, znaczy dobrze, czy słychać sici, siści. Sici, siści, czy słychać te końcówki, jak mówisz, czy jak śpiewasz. Także tak samo jest, taka dykcja jest w graniu. Na przykład już wkrótce będzie na platformie szkoleniowej Akademii Muzykanta oberek na bok z drogi. On jest dosyć szybkim oberkiem, ale dzięki ułożeniu tutaj całą rolę odgrywa ułożenie palców, czyli trzeba wiedzieć, jakimi palcami zagrać, którymi palcami zagrać i wtedy się go naprawdę można go szybko zagrać i się nie pomylić. I na przykład, jeżeli będziemy go ćwiczyć, tam jest taki wstęp i sobie gramy powoli najpierw. I trzeba w taki sposób, później jeżeli go będziesz grał szybko, to trzeba wszystko szybko zagrać, a ten akurat oberek jest, jak mój nauczyciel też wuja Bodzi mówi, że im szybciej się gra, tym łatwiej ten oberek, także jest bardzo fajny. Ma być czysto, nie ma być żadnych jakichś jest, zobacz, jest dwa razy jest tutaj na przykład E, teraz. I jak grasz szybko, to mogą ci umknąć nawet te dwa, bo tu jest zmiana palców. Także jeżeli ćwiczysz, to najpierw pamiętaj, żeby ćwiczyć powoli. Druga część jest jeszcze jest delikatnie trudniejsza, bo ta pierwsza jest taka tylko na akordach. Jeszcze raz to samo. Także jeżeli będziesz tu mieć źle palce ułożone, bo tutaj palce, tak jak mówię, zawsze ułożenie palców to jest podstawa. I później musisz długo to grać, zanim przyspieszysz. Wszystko musi być zaakcentowane. No w tym zaakcentowane, bo to jest oberek.
Czyli najpierw powoli. Także uważaj, co grasz. To nie dotyczy tylko oberków, wszystkich utworów. Sprawdź swoje utwory, czy grasz czysto wszystkie dźwięki. Wiadomo, że każdy dodaje coś także od siebie, jakieś dogrywki, jakieś niuanse, jakieś yy, coś takiego, takie slajdy. Ale chodzi, żeby zachować główną, pierwotną część melodii i zrobić to z dykcją, czyli czysto. Zanim przyspieszysz, pamiętaj, żeby zagrać czysto. Także pamiętaj, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, żeby później móc przyspieszyć. Nie możesz wsiąść od razu do samochodu, zdałeś prawo jazdy, wsiadasz do samochodu, jedziesz sto sześćdziesiąt, nawet autostradą. Nie możesz, bo wykoleisz się. Wszystko powoli. Musisz przejechać ileś kilometrów, żeby później móc dopiero szybciej jechać. Także im będziesz dłużej jechać wolniej samochodem, nauczysz się więcej i wtedy dopiero można przyspieszyć i wtedy dopiero palce ci też przyspieszą. I oczywiście trzeba wiedzieć, którym naciskać, bo to też jest ważne, żeby sobie ich nie połamać tutaj na klawiszach. I pamiętaj, żeby zalajkować ten film, udostępnić, skomentować i pamiętaj też, żeby przegrać życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.